W ostatnich dniach widzieliśmy, co się stało. Facebook padł. Miliony ludzi niezadowolonych przechodziło na różne inne platformy. Zastanawiające jest to, że nikt nie pyta w zasadzie o to, jakim sposobem się to stało. Jeżeli teoretycznie wolnorynkowy Facebook potrafi wyłączyć w jednym pstryczkiem i, i nie mamy dostępu do jednego z głównych social mediów, co będzie w momencie, kiedy rządzący przygotują taki projekt. I mamy tego wyraz, tak? K P R M przygotowuje projekt ustawy o ochronie zdrowia publicznego przed następstwami rozpowszechniania treści nieprawdziwych dotyczących wirusa SARS-CoV dwa i treści przestępczych kierowanych wobec wykonujących zawód medyczny. Każdy serwis społecznościowy posiada, e, posiadający w Polsce musi mieć co najmniej jednego takiego inspektora, który będzie nadzorował e, treści, które wpływają do danego social medium czy do YouTube'a. E, My jako Konfederacja Wolność i Niepodległość stanowczo się sprzeciwiamy przy takim w ogóle zabiegom. Jest to uderzenie w wolność słowa, jest to uderzenie w podstawowe prawa każdego z nas. Teraz pytanie, pytanie do Was, szanowni państwo, czy byście się chcieli obudzić w rzeczywistości, gdzie politycy pokroju ministra Niedzielskiego decydują o tym, co oglądacie, o czym słuchacie? Nie ma wtedy wyboru. My jako Konfederacja Wolność i Niepodległość, jeszcze raz mówię, przeciw, przeciwstawiamy się takim zabiegom. Wolność słowa.